Sejm w trybie artykułu 154 ustęp 3 Konstytucji wybrał pana Donalda Tuska na prezesa Rady Ministrów. Prezes Rady Ministrów pan Donald Tusk zgłosił gotowość przedstawienia programu działania Rady Ministrów oraz proponowanego przez niego składu Rady Ministrów. W związku z tym po uzyskaniu jednolitej opinii Konwentu Seniorów podjąłem decyzję o uzupełnieniu porządku dziennego o ten właśnie punkt. Prezydium Sejmu proponuje, aby Sejm w dyskusji nad tym punktem porządku dziennego wysłuchał 10-minutowych oświadczeń w imieniu klubów i 5-minutowego oświadczenia w imieniu koła. Jeżeli nie usłyszę sprzeciwu, będę uważał, że Sejm tę propozycję przyjął. Sprzeciwu nie słyszę. Wnioski formalne zgłoszono dwa. Jako pierwszy pan poseł Grzegorz Braun z Konfederacji, a później pan poseł Antoni Macierewicz z Prawa i Sprawiedliwości.
Szczęść Boże, Wysoka Izbo, Panie Marszałku, kiedy zamykał pan wczorajszy dzień, ciągle jeszcze pierwszego posiedzenia Sejmu X kadencji, z tego miejsca bez trybu pan prezes, premier, naczelnik Kaczyński wygłosił zdanie, które nie miało charakteru ocennego. On stwierdzał fakt. Donald Tusk agentem niemieckim. Rozumiem, że pan premier, prezes, naczelnik, w swoim czasie szef Komitetu Bezpieki rządu własnej kreacji, nie dopełnił obowiązków, a może przekroczył uprawnienia. Być może wszedł w posiadanie informacji, do których nie miał prawa docierać. A być może nie dopełnił obowiązków, ponieważ, jak rozumiem, nie uruchomił żadnych procedur, które by doprowadziły do zbadania i przykładnego napiętnowania przypadku zdrady narodowej. Panowie Kamiński, Wąsik et consortes, również sprawa jest ważna, panie marszałku, najwyraźniej nie dopełnili obowiązków. Z tego miejsca padały już podobne zdania i powinni byli siedzieć albo Milczanowski, albo Lex, albo Morawiecki,
Panie pośle, proszę o konkluzję.
albo pan redaktor Szymowski. Ktoś powinien wreszcie siedzieć. To nie jest sprawa.
Panie pośle.
To nie jest sprawa, panie marszałku, jak był pan łaskaw to dziś podsumować, prywatnego chamstwa i braku zdolności do przestrzegania norm współżycia społecznego. Proszę nie sprowadzać tego na tory prywatnego konfliktu dwóch zgryźliwych tetryków.
Panie pośle.
Mówmy o sprawach państwa.
Panie pośle, przekroczył pan czas dwukrotnie. Naprawdę nie mogę więcej tego tolerować. Serdecznie panu posłowi dziękuję.
Pytam, kto będzie siedział. Kto będzie siedział?
Dowiemy się w swoim czasie. Na razie proszę, żeby to pan usiadł. A teraz zapraszam pana posła Antoniego Macierewicza.
Siedzi, ale nie w tym sensie siedzi. Proszę o spokój, panie pośle.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Szanowni Państwo. Dzisiaj spotykamy się 12 grudnia, dzień przed rocznicą zbrodni stanu wojennego. Bardzo proszę Wysoką Izbę o uczczenie pamięci tych, którzy zostali zamordowani przez przestępców partii komunistycznej, tych, którzy współpracowali z partią komunistyczną, doprowadzając do tego, że Polacy zostali zamordowani, że milion Polaków zostało wyrzuconych z Polski, że dziesiątki tysięcy znalazło się w więzieniach, że Polska była niszczona, tak by jej nie było. Bardzo proszę o minutę ciszy. A światłość wiekuista niechaj im świeci. Amen. Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie, panie pośle, za tę ważną inicjatywę.
Sławomir Nitras i jego ekipa odbudują to wszystko, co zostało zmarnowane i zobaczycie nasze dzieci, dziewczyny, chłopcy ze szkół podstawowych, ze szkół średnich znowu dziesiątkami tysięcy będą uczestniczyły w turniejach piłkarskich, w innych zawodach sportowych, w każdej polskiej gminie. Znowu zapali się to światło wieczorem i nawet późnym wieczorem nasze dzieciaki będą mogły uprawiać sport. Panie ministrze, duże wyzwanie.
Szanowni państwo, to jest minister sportu, ale to nie jest żyleta, panie pośle Ozdoba i panie pośle Matecki. Będziemy budowali stadiony, tam będzie dla was dużo miejsca, teraz jesteśmy w Sejmie, dobrze? Rozumiem ekscytację, każdy kocha i ceni pana posła Nitrasa, ale to później, dobrze? Dziękuję bardzo, trochę spokojniej. Panie pośle Ozdoba, ja widzę, że pan się męczy, ale może by pan nas nie męczył. Dziękuję.
Panie marszałku, nie wydaje mi się, aby pan minister Ozdoba kiedykolwiek zaryzykował pójścia na żyletę, szczerze powiedziawszy. Ja się nie wybieram. Ja się nie wybieram, nie, nie. Pan Czesław Siekierski. Nie muszę nikomu przedstawiać. Przyszły minister rolnictwa. Do pomocy, panie ministrze, będzie pan miał w swoim ministerstwie Michała Kołodziejczaka. To będzie...
Dziękuję za słowa uznania ze strony koleżanek i kolegów z PiS-u. Już państwo chyba widzicie oczami wyobraźni tę nadzwyczajną synergię. To jest naprawdę bardzo obiecujący duet i z całą pewnością polscy rolnicy, mieszkanki i mieszkańcy polskiej wsi, ale przede wszystkim rolniczki i rolnicy zobaczą, co to naprawdę znaczy twarda, kompetentna, zdecydowana walka o ich interesy. I nie ma w tym przypadku, pan poseł Kołodziejczak był pierwszy, który podniósł krzyk wtedy, kiedy przez waszą nieudolność polscy rolnicy zamarli ze strachu, kiedy zaczęła się wlewać ta niekontrolowana fala produktów z Ukrainy. I nie ma sensu obwiniać za to Ukraińców, bo to wy odpowiadacie za to. Gdyby tam był Siekierski i Kołodziejczak, nie byłoby tych dziwnych, naprawdę czasami bardzo podejrzanych sytuacji na naszej granicy. I te złote żniwa dla niektórych, którzy pod waszym protektoratem dorobili się na tym, te złote żniwa się właśnie kończą. Wiecie, że to jest nie tylko powód do wielkiej satysfakcji koalicji 15 października. Mówię o 100 konkretach Koalicji Obywatelskiej, ale jak wiecie, umowa koalicyjna przewiduje syntezę programów partii, które tworzą tę koalicję. Bo myśmy zaczęli pracę wtedy, kiedy wy przez 2 miesiące robiliście to, co dzisiaj jest waszym wstydem, co cała Polska obserwowała, nie wierząc własnym oczom, że tak można doić własną ojczyznę jeszcze w ostatnich dniach sprawowania władzy. To my już przygotowywaliśmy realizację tych projektów i innych projektów zawartych w umowie koalicyjnej. Jeszcze nie ma naszego rządu. Jeszcze nie ma naszego rządu, a już jest in vitro. Patrzę tu na was. Patrzę na was i też nie mogę zrozumieć i nie mogę uwierzyć, że mogliście kompletnie odstąpić od działania jako służby państwa, jako państwo w czasie protestu na granicy polsko-ukraińskiej. Zostawiliście to kompletnie tak, wiecie, bez no, słuchajcie, przecież to jest istota działania państwa. Kontrola granicy i pilnowanie interesów własnych przedsiębiorców. A wyście nie przypilnowali interesów polskich przedsiębiorców, polskich kierowców i odstąpiliście też od pilnowania granicy z Ukrainą w czasie wojny. To jest tak symboliczna chwila, więc chcę wam powiedzieć, Że nie w ramach 100 konkretów czy umowy koalicyjnej koalicji 15 października, ale ze zwykłej przyzwoitości. Przyszli ministrowie tego rządu siedzieli ze mną całymi godzinami, północy, nad szukaniem sposobów na rozwiązanie jak najszybsze problemu na granicy polsko-ukraińskiej. Szukaliśmy i znaleźliśmy sposoby na to, żeby jak najszybciej uwzględnić potrzeby polskich kierowców i równocześnie natychmiast odblokować granicę walczącej Ukrainy, która czeka na transporty na tej zablokowanej autostradzie. Nie czekaliśmy na to dzisiejsze głosowanie. Rozmawiałem bardzo długo ze wszystkimi kandydatkami i kandydatami na ministrów, jak zrealizować takie projekty i one będą zrealizowane natychmiast. Jak kasowy PIT, wtajemniczanie, wiatraki będą, a także będą alternatywnym źródłem energii w Polsce. Wreszcie! Chcę wam powiedzieć, że nie czekaliśmy na to głosowanie, żeby opracować i żeby zabezpieczyć w przyszłym budżecie państwa środki, no bo wiecie, tak z wielką łatwością zaczęliście podejmować w ostatnich dniach decyzje na grube miliardy złotych, ale już zupełnie nie pomyśleliście o tym, jak zabezpieczyć finanse na to. Otóż mam dobrą informację. Koalicja 15 października ma już gotowe projekty i plan działania, aby natychmiast wprowadzić takie te z postulatów, jak na przykład kasowy PIT, czyli przedsiębiorcy zapłacą podatek dochodowy dopiero po otrzymaniu środków z tytułu zapłaconej faktury, a nie samej faktury. Czekali na to przez lata. Ten wymarzony przez nich urlop. Polscy, i mówię tu o mikroprzedsiębiorcach, mówię o setkach tysięcy ludzi harujących jak woły za nieduże pieniądze, pilnujących jak, wiecie, jak takiej, jak rodziny, jak tej małej własnej firmy, żeby przetrwała w tych trudnych czasach. I to jest też kwestia godnościowa, to nie tylko jest kwestia finansowa, ten urlop dla przedsiębiorców. A więc to odstąpienie od płacenia składki wtedy, kiedy po prostu ich mała firma, ich działalność gospodarcza akurat nie jest aktywna, bo mają też prawo do wypoczynku.
Ograniczymy też natychmiast czas kontroli mikroprzedsiębiorców. Wiecie dobrze, że wróciły te czasy, jeśli ktoś ma do czynienia z ludźmi ciężko pracującymi na swoim, dobrze wie, jak ciężko im jest przetrwać w tych kleszczach nieuzasadnionych, niekończących się i mnożących się bez umiarkowania kontroli. Pytacie o konkrety. Tak, są zapisane, są znane, przecież nie muszę czytać ani 100 konkretów, ani innych elementów programu rządowego z innych partii politycznych. Cała Polska zna te konkrety. Polska nas będzie z tego rozliczała. Nie boję się tego. Tysiące, tysiące ludzi na spotkaniach, w których miałem przywilej, honor uczestniczyć. To jest też zobowiązanie i chciałbym tutaj się zobowiązać, że każdego miesiąca gdzieś w Polsce w sposób otwarty, publiczny, czy przyjdzie 10 tysięcy ludzi, czy 5 osób, znajdę czas, aby wyspowiadać się w imieniu mojego rządu z tego, co zrobiliśmy, z tego, co się udało, gdzie jest kłopot, uczciwie i prawdziwie. Będziemy każdego miesiąca takie sprawozdawcze expose Polakom składali, bo nie możemy, nie mamy prawa zmarnować tego wielkiego odrodzenia, bo 15 października nastąpiło wielkie Polaków odrodzenie. Szczęśliwej Polski już czas. Dziękuję.
W nawiązaniu do tego, co pan mówił o tym, że coś się w Polsce zmieniło, wczorajsze obrady Sejmu w internecie oglądało ponad 4 miliony obywateli. To jest realna zmiana, drodzy państwo. Ludzie naprawdę interesują się demokracją i tym, co tutaj robimy. Patrzą nam na ręce, chcą wiedzieć więcej. Chciałbym z tego miejsca serdecznie pozdrowić wszystkich tych, którzy dzisiaj oglądają naszą pracę tutaj w tej Izbie. Nagrodźmy ich gorącymi oklaskami. Ich wszystkich, niezależnie od tego, jakie mają poglądy.
Wyborcy zdecydowali. Wiele wśród nich to kobiety, młode kobiety. To szczególnie one nie pamiętają innego rządu niż ten pisowski rząd, który wypowiedział wojnę im i ich prawom. Dzięki wam, dziewczyny, wygraliśmy wspólnie wybory. Dziękujemy wam. To wielkie zobowiązanie. Lewica podjęła to zobowiązanie. Będzie strażnikiem praw kobiet.
To zadanie nowej minister do spraw równości Katarzyny Kotuli i minister pracy Agnieszki Dziemianowicz-Bąk. Ale też każdego ministra i wiceministra, ministry i wiceministry z rekomendacji Lewicy w tym rządzie. To rząd nadziei na zmianę w polityce europejskiej, w praworządności, w prawach człowieka. Niektóre nadzieje spełnią się szybko, jak w sprawie in vitro. Niektóre będą spełnione za chwilę. Z realizacją innych będziemy musieli poczekać do 2025 roku, do wyborów prezydenckich. Ale w tej kadencji żaden temat nie zostanie uznany za temat zastępczy czy, uwaga, nietykalny ze względu na tak zwany światopogląd. My, posłanki Lewicy, złożyłyśmy już dwa projekty ustaw dotyczących prawa do przerywania ciąży i będziemy namawiać koleżanki i kolegów z koalicji rządowej do ich poparcia. Dekryminalizacja pomocy w aborcji oraz legalizacja przerywania ciąży to nie jest światopogląd, to po prostu prawa kobiet. Nowa Lewica wchodzi do tego rządu, aby być gwarantem właśnie między innymi praw kobiet, budowy mieszkań na wynajem, usług publicznych, neutralności światopoglądowej państwa, ochrony praw pracowniczych, renty wdowiej, czystego powietrza, sprawiedliwej transformacji energetycznej, transportu publicznego, ochrony praw mniejszości. Nieprzypadkowo mam dzisiaj ze sobą to tęczowe serce. Serca są ostatnio dosyć cenionym symbolem na tej sali. Dziękuję bardzo naszym negocjatorom, Darkowi i Marcelinie, bo to im udało się wywalczyć szereg postulatów z naszego programu wyborczego i wpisać je do umowy koalicyjnej. To dzięki nam, dzięki Lewicy znalazły się one w programie rządzenia nowej Rady Ministrów. Chciałam chwilę opowiedzieć o tych postulatach. Po pierwsze, nastąpi przywrócenie porządku prawnego, odpolitycznienie Sądu Najwyższego i Krajowej Rady Sądownictwa. Po drugie, uznanie tak zwanego wyroku Trybunału Konstytucyjnego w sprawie aborcji za nieistniejący. Wiem, że to dopiero pierwszy krok, ale od czegoś trzeba zacząć. Jak już mówiłam, my, Lewica, na tym nie poprzestaniemy. Po trzecie, opieka psychologiczna dla uczniów w każdej szkole. Temat jest bardzo poważny i Lewica go przypilnuje. Pamiętacie okrągły stół w sprawie psychiatrii dziecięcej, który tutaj w Sejmie zorganizowała Paulina Piechna-Więckiewicz? Następny zorganizuje już w Ministerstwie Edukacji Narodowej jako podsekretarz stanu. Paulina zrobi wszystko, by pomóc dzieciom i młodzieży w kryzysie zdrowia psychicznego. Musimy reagować i pomóc im natychmiast. Po czwarte, macierzyństwo i ojcostwo. In vitro to za mało.
Aby w Polsce rodziło się więcej dzieci, należy zagwarantować poczucie bezpieczeństwa przyszłym rodzicom. Kobietom zagwarantować pełny dostęp do bezpłatnych badań prenatalnych i dostęp do znieczulenia przy porodzie. Mężczyznom znormalizować urlopy tacierzyńskie. Po piąte, będziemy budować nowe żłobki, aby rodzice mogli spokojnie wrócić do pracy, zostawiając dzieci pod dobrą opieką i nie wydając na to ogromnych pieniędzy. Będziemy również tworzyć nowe przedszkola, aby wyrównywać szanse edukacyjne dzieci. Po szóste, już niebawem nastąpi nowelizacja kodeksu karnego tak, aby mowa nienawiści ze względu na orientację czy tożsamość psychoseksualną lub płeć była ścigana z urzędu. Każdy, kto tak jak prezydent Andrzej Duda powie, że LGBT to nie ludzie, tylko ideologia, będzie musiał odpowiedzieć za swoje słowa.
My nie oczekujemy od rządu żadnego nowego mesjanizmu. Tu nie potrzeba ratować republiki. Tu nie potrzeba uczyć społeczeństwa, czym jest demokracja. Tu potrzeba dobrego rządzenia, którego PiS nie potrafił dostarczyć i widzimy, że wy także jesteście na dobrej drodze, żeby wpaść w dokładnie te same kolejny. Z 2 godzin przez ponad godzinę słyszeliśmy ogólniki, patos, granie na emocjach, odwoływanie się nawet do samobójstw, podczas gdy to również przed pana kancelarią premiera, kiedy pan był premierem, też spalił się człowiek, też z powodu frustracji, różnych problemów. To kiedy pan rządził, także przedsiębiorcy wdzierali się siłą nawet na komisję protestować przeciwko temu, że byli niszczeni, niszczeni przez złe prawo, które nie gwarantowało ich praw. Mimo że pracowali dla państwa. Byliśmy być może jedynym państwem w Europie, w którym ktoś, robiąc kontrakty dla rządu, doprowadzał swoją firmę do bankructwa, bo takie warunki dawało państwo. Czy PiS to zmienił? Nie do końca. Dziś także można wykonywać rządowe przetargi i być doprowadzonym do bankructwa w wyniku braku zapłaty. Sam mam kontakt z przedsiębiorcami, którzy nie mogli się w waszym rządzie wystarać o zapłatę za wykonane roboty. Tymczasem mieliśmy ogólniki, patos, granie na emocjach, mnóstwo ogólnych zapowiedzi o charakterze ideologicznym. I jakby przyjmujemy to do wiadomości, że jesteście koalicją lewicy, progresywnych liberałów pomieszanych z socjalistami i posthadekami, ludowców i obywatelskich polityków od Polski 2050. Przyjmujemy to do wiadomości. Natomiast nie musicie edukować reszty społeczeństwa na swoją modłę. Nie zapowiadajcie tego, nikt na to nie czeka. Czekamy jako Polacy, czekamy jako politycy Konfederacji, opozycji wobec was, twardej, merytorycznej, normalnej opozycji, którą będziecie w nas mieli. Czekamy, że pokażecie, że da się rządzić normalnie. Czy to pokażecie? Wasze przemówienie niestety tego nie zapowiada i wasze doświadczenia z wami tego nie zapowiadają. Dlaczego? Pan, panie premierze, wczoraj i dzisiaj prezentował się tu jako nieledwie ofiara totalitaryzmu, podczas gdy pan jest jednym z beneficjentów systemu trzeciej RP, który od początku do końca ten system budował. Panie Premierze, pan nie jest ofiarą totalitaryzmu. Pan doskonale w polskiej polityce się odnalazł i w niej funkcjonuje. Ludzie, którzy mogą się ustawiać w roli ofiar, to ludzie, którzy, kiedy pan był premierem, siedzieli na przykład w areszcie wydobywczym po 2 lata, bo pan i pańscy ministrowie wpadliście na pomysł wojny z kibicami. To ludzie, którzy byli zatrzymywani na marszach niepodległości, a następnie skazywani przed sądami i chodziłem na sale sądowe i patrzyłem, jak to się odbywa, na podstawie fałszywych zeznań funkcjonariuszy policji bez żadnych dowodów, nawet kiedy nagrania wideo potwierdzały, że ktoś był niewinny. Ja organizowałem przeciwko pańskiemu rządowi manifestację po aferze taśmowej. Zostałem zatrzymany na ulicy Szucha wraz z innym byłym posłem Robertem Winnickim przez policję i następnie przy mnie za waszej władzy policjanci bezczelnie pisali fałszywe notatki, że rzekomo ich zaatakowałem, gdzie nagrania wideo tego nie potwierdzały. Przed sądem te zarzuty upadły, ale wcześniej policja kontrolowana przez pańskich ministrów utrudniała moim adwokatom kontakt ze mną i ustalenie, kiedy znajdę się na sali sądowej. Tak wyglądała praworządność w waszym wypadku. Może pan się tłumaczyć, że pan o tym nie wiedział. Może pan się tłumaczyć, że to nie pana była odpowiedzialność, tylko kogoś innego, że później pan wyjechał i w ogóle był zarobiony, miał obowiązki ważne w Brukseli. Może pan się tak tłumaczyć. Natomiast to są fakty. Dlatego z naszej perspektywy zapowiedź tego, że wy będziecie teraz tutaj fundować praworządność, rządy prawa, naprawiać sądy, prokuratury i tak dalej, to są czcze zapowiedzi. Wyście przez 8 lat ćwiczyli swoje porządki w wymiarze sprawiedliwości i to, co mieliśmy, to mieliśmy nadużycia ze strony służb specjalnych, mieliśmy nadużywanie środków przymusu bezpośredniego przez policję, brak szacunku dla wolności zgromadzeń. Sytuacja na ulicach uspokoiła się, kiedy oddaliście władzę. W momencie, gdy zdawaliście władzę, odbył się pierwszy spokojny Marsz Niepodległości. Pamięta to pan, panie premierze? Czy z Brukseli już pan tego nie widział? I pani Kopacz, która była wtedy premierem, nie przekazała tych informacji. Piękne słowa o miłości, pojednaniu, solidarności, ale panu jest trudno wygłosić jedno przemówienie, w którym co 10 minut nie sączy pan jakichś jadowitych aluzji. Ci ludzie, którzy tu siedzą, mają bardzo poważne wady. Naszym zdaniem oni rządzili fatalnie. Uważamy, że powinni być odsunięci od władzy i bardzo dobrze. Trochę higieny politycznej w Polsce się przyda. Trzeba was z tych urzędów pousuwać, może wrócicie do kontaktu z rzeczywistością, zamiast uważać się za mesjaszy naszego narodu. Natomiast wy w tą rolę nie wchodźcie, bo wejdziecie w te same, co i wcześniej kolejny. Bez konkretów w pańskim przemówieniu o cyfryzacji, o budownictwie, mieszkaniach, o energetyce. Dlaczego mamy najwyższe ceny energii? No bo wspólnie PiS, Platforma ustalaliście takie reguły i w takie nas wprowadziliście w Unii Europejskiej, że płacimy horrendalne certyfikaty za to, jaką mamy energetykę. Zręby pod to Kładł nie pański rząd, tylko Jarosław Kaczyński, który negocjował traktat lizboński, który negocjował i akceptował systemy ETS. Pan to twórczo rozwinął. Pana były doradca Mateusz Morawiecki zradykalizował to, na co pan się zgodził. Nie różnicie się tak bardzo, jakbyście chcieli to przedstawić społeczeństwu. Rozwijaliście te same polityki i wy, i wy. Nikt z was nie wetował kluczowych rzeczy najważniejszych dla Unii Europejskiej. Pan dzisiaj zapowiada proeuropejskość, powrót do głównego nurtu w Europie i tak dalej. Znamy te hasła, wiemy mniej więcej, z czym one się wiążą. Znów będziecie się na wszystko zgadzać, żeby siedzieć przy tak zwanym głównym stole, podczas gdy Niemcy i Francuzi publikują już raporty o Europie wielu prędkości i stawiają nam wymagania, że mamy się w kolejnych dziedzinach wyrzec prawa weta, żeby zrobić to, co wy chcecie, czyli integrować Ukrainę z Unią Europejską, gdzie ta Ukraina, jak wiemy, interesy z nami ma sprzeczne w obszarze przewozowym, w obszarze rolniczym. Dziś pan zapowiada, że jest pan tego świadomy i już pan spędził kilka nocy nad rozmowami na ten temat. Ale jak pan chce te sprzeczności usunąć? Pan nie powiedział. Pan już jest premierem, już pan niesie odpowiedzialność i dziś w nocy mieliśmy atak policji na protestujących. Pan się w ogóle do tego nie odniósł. Zakładam, że pan o tym słyszał, że pan o tym wiedział. Jeżeli pan się do tego nie odniósł w sposób krytyczny, jeżeli pan nie przedstawia, że to odpowiedzialność Mateusza Morawieckiego, który ustawił policję w ten sposób, żeby zrobiła z protestującymi porządek w momencie przejściowym, czyli pan się z tym zgadza. Jeżeli inaczej, proszę wyjść i powiedzieć, jakie widzi pan rozwiązania. Postulaty protestujących, powrót do systemu zezwoleń, gdzie i ukraiński sektor transportowy, i polski się rozwijał. Pan nawet prawidłowej frazeologii dziś nie użył, mówi pan o kierowcach. To nie kierowcy. Problem jest branża przewozowa. Kierowcy to tylko element całego systemu transportowego, przewozowego.
Zamykam w tej chwili listę posłów zgłoszonych do pytań. Posłów zgłoszonych do pytań jest ponad 250, dokładnie 254.